A co z położeniem Czyżkówka? Gdzie są granice tego osiedla? Otóż na zachodzie jest to oczywiście las oddzielający osiedle od Osowej Góry, na wschodzie rzeka Brda, na północy skrzyżowanie ulic Opławiec i Koronowskiej, ale co z południem? Tutaj zazwyczaj wskazuje się kanał Bydgoski, ale nie jest to prawdą, gdyż oficjalnie granicą jest ulica Grunwaldzka. A to oznacza, że wszystko to, co po południowej jej stronie do kanału, to już inne osiedle. Jakie? Flisy. Można się jednak pomylić, bo ten teren to faktycznie dawna, historyczna część Czyżkówka. Ciekawostką jest też fakt, że na początku lat 90. XX wieku utworzono nawet osiedle Czyżkówko-Flisy, jednak w 1995 roku obie jednostki rozdzielono. To jednak nie koniec granicznych problemów, bo przed wiekami do Czyżkówka należały także północne fragmenty dzisiejszego Miedzynia i zachodnie dzisiejszego Okola przy ulicy Młyńskiej.